Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z FNaF World. Dzisiaj lecimy dalej. Troszeczkę mogło się zmienić, ponieważ trochę grałem między odcinkami, trochę odblokowałem sobie postaci, trochę ich polewelowałem i zmieniłem party. Wydaje mi się, że jest to lepsze ułożenie wszystkiego. Jestem w tych cave'ach, ale zaraz, nie chce mi się walczyć, nie chce mi się walczyć. Chcę wyjść. I chyba chciałbym poszukać czegoś zgliczowanego tutaj, bo chyba to jest to, czego tu szukam. Chyba że mam znaleźć coś zgliczowanego tam w tej całej jaskini. Ale nie przyjrzałem się do końca tym krzaczkom wszystkim, bo może coś jest tu. Proszę. Może coś tu jest zgliczowane. Liczę na glicze. Tak szczerze. Tylko żadnych nie widzę. Dobra, więc chyba trzeba pójść eksplorować dalej. Tam. Dobra, możemy... Nie, z wami nie chcę walczyć, chcę zawalczyć na szybko z nim. Mamy troszeczkę... Kupiłem tego healera fajnego, on nas healuje co jakiś czas i tą muchę śmieszną, bo ona coś tam bije czasami. Więc jest generalnie fajnie. Walę właściwie randomowe ataki, bo już jestem na tyle mocny. Szkoda, że nie da się pominąć tych animacji. 450 expa. Jakieś tam level upy lecą w tle. To miga, nie wiem, czy widać, ale to jest tak bardzo słabo widoczne. To migało, ale w taki sposób. Czy to było zgliczowane, czy mi się wydawało? Teraz jestem gdzie indziej w tym świecie, między wymiarami. Jezu, ale to dziwnie wygląda. Zaraz na górę możemy pójść. I tutaj znajdujemy przejście gdzieś dalej do wymiaru między wymiarami, który jest między wymiarami.
Trochę chore to jest. A ja będę chciał tam jeszcze wrócić, myślę. Zaraz, tu jest góra, tu się wychodzi, ale czy nie ma tu czegoś jeszcze? Chcę wiedzieć, czy nie ma w tym konkretnym miejscu czegoś więcej. Nie. Tu jest coś, ale nie możemy się do tego dostać. Przejdźmy się. Gdzie to nas doprowadzi? Gdzieś indziej tutaj? Dobra, tu nas jeszcze nie było. Wychodzimy na powierzchnię. I jesteśmy tu. Otworzymy sobie przejście. Dobra, one shot? Taktyczny one shot. Dobra, bo w sumie nabrałem chyba trochę zachęty do walki. Okej. Nowy chip, szczęście do biegania. Rozumiem. Dobra, powalczmy trochę, bo to też jest część tej gry. Mike, no nie wiem, Mike to nawet nie musiał zostać użyty. Właściwie to też znalazłem chip Endless Speed, który daje nam speed boost, czyli szybciej możemy klikać nasze skille, to jest fajne. I to jest szczęście. To może będę używał tego, jeżeli będę chciał gdzieś dojść, coś znaleźć i nie będzie mi się koniecznie chciało walczyć. Myślę, że będę sobie... W sumie mógłbym używać tego teoretycznie na odcinkach, żeby mniej walczyć. Ale okej. Doszedłeś do jeziora Liligear. Stąd nie wiem, gdzie zabierze cię twoja przygoda. Powinieneś mieć oczy otwarte na inne zgliczowane obiekty. Są jedynym sposobem, żeby dojść do miejsc, do których byś nie doszedł nigdy. Uważaj w wodach tego jeziora. Jest jakiś potwór tutaj. Bądź gotów, żeby walczyć. Endoplash? Because character quota. Dobra, może zasejwujemy. Więc tu się tepamy tutaj. To sobie zbierzemy dukaty. Okej. Seaweed.
Ten... Jak to się nazywa? Morskie zioło? <laughs> Strasznie dziwnie to brzmi. Nie, ten speed jest przyjemny, nie muszę tyle czekać na wszystkie skille. 180 expa, no coraz więcej za zwykłych przeciwników i więcej tokenów. Ale w tej grze jest taka przyjemna muzyka. Zaraz przejdziemy się tutaj, zobaczymy, co możemy... Okej, to jest dziwne. To jest bardzo dziwne. Nie wiem, czemu rzucam pojedynczymi atakami, ale jakoś tak... Tak się trafiło. Tak, tak dla sportu. Hot cheese. Munchies, żeby was żarło. Party favors! Super. Super, jesteśmy nieźle wyekspieni. Też mamy drużynę właściwie podstawową. Zaraz, co tam jest? Tu nie mogę wejść. A, tu muszę przejść przez zgliczowany obiekt. Na jakiś cmentarz? To jest chyba fragment gry, w którym nigdy nie byłem. Więc mogę nadmiernie się ekscytować pewnymi rzeczami. Żryj go. Pizza wheel. A, okej. Level up! Świetnie. Tum, tu, du, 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 du. Zaraz. Przejdźmy jeszcze się na chwilę tutaj, bo nie chcę teraz walczyć. Nie chcę teraz walczyć. Okej. Uciekłem w momencie, w którym on już umarł. Mam wrażenie, że ta gra zrobiła to specjalnie. Zbierzemy sobie 666 fast tokenów. Zaraz. Ja chciałem zbierać na coś, co insta killowało przeciwników. Ja nie pamiętam, jak to się nazywało i gdzie to było. Tudu. To było tu? Tak, X-Reaper. Na to chciałbym uzbierać. Będzie okej. Będzie zajebiście. Nie muszę pokonywać tego bałwana po raz drugi. Dajcie mi spokój. Czemu jak sobie chodzę i chcę nabić faktycznie expa, to się tak nie pojawiacie często, co?
Wiecie, co wam powiem? Chyba naprawdę wezmę tego chipa na uciekanie, bo chciałbym... Mogę sobie head start strength zamienić. Teraz chcemy to, to, to. Powiedzmy defense. I will eat your soul. Zjem twoją duszę. Nie muszę z nim walczyć. Wchodzimy. Faktycznie uciekamy. Chciałem wrócić tutaj, bo poszedłem na górę, a tu nic nie było. Okej, żartowałem, nic nie odkryłem. A nie, tu było coś na dole. Tu, tu, tu. Trochę się glitchuje w tych drzewkach. Gdzie dojdę tędy? Dojdę tu? No trochę śmiesznie. Dobra, nieważne. Chciałem sprawdzić, czy nic nie pominąłem. Zacznijmy może eksplorację od góry. Tu sobie powalczę już, bo tutaj jak walczę, to za to coś dostaję. Ja praktycznie waląc losowe ataki już zabijam przeciwników. Już chyba troszeczkę przesadziłem z tym ekspieniem. Macie, żeby was żarło. Tu, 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 tu. Ja praktycznie nie korzystam też z drugiego. Wiecie, drugie party jest właściwie po to, żebym... Jak się dostać do tych czerwonych skrzynek? Właściwie. Właściwie jak to zrobić? Zaraz. Nie, nie, ja stąd nie przyszedłem. O, zgliczowane drzewo. Chwila, może to coś jeszcze jest. Oprócz jakichś totemolów. Fast, szybko, nie mam czasu. Nie no, mamy czas, spokojnie. Odcinek chyba dopiero się zaczął, bo jesteśmy już w połowie. Bo tak staram się po około 20 minut je robić. To jest kolejna część tej jaskini. Spróbujmy... Co spróbujmy? Spróbujmy wejść może w to drzewko, znaczy tą roślinkę zgliczowaną najpierw. Sprawdzić, gdzie to nas zaprowadzi. Może wejdziemy do trzeciego wymiaru jeszcze.
Nie chcę pominąć żadnych glitchy, więc się mogę nadmiernie rozglądać. O, zaczną się robić labirynty zaraz. Tu mogę wyjść, ale to było za krótkie. Wyjdę nie wiem gdzie. Wyjdę tu. To się nie opłacało totalnie. Okej, let's go. Crabapple. Ciekawe, co autor miał na myśli. Legitnie się w tym momencie zastanawiam. W sumie Prize Balla mogę też używać, bo to wali jakiś losowy atak. To jest taka loteria. Możesz albo dostać gówno, albo coś zajebistego. Stąd już nie wyjdę, prawda? Nie wyjdę. Tam jest skrzynka z dukatami, chciałem powiedzieć. Z fast tokenami, ale totalnie jej nie chce mi się jej zbierać. Tam już byliśmy. Tu nie byliśmy. Chwila, tu dalej coś jeszcze jest. Tu będą dalej przejścia do dalszych glitchy, ale chcę odwiedzić wszystkie miejsca, żeby nic nie pominąć przypadkiem. Przecież chyba nie mogę się dostać nigdzie dalej niż gra mi na to pozwala. Dobra, tu już byłem. Wolę się upewnić niż coś pominąć. Tak jak mówiłem. To jest pierwsze. Wyjdziemy tu. I gdzie my się pojawimy? Tutaj. Zaraz, czy to mnie... Nie, to mnie teleportuje w jakieś miejsca. Myślałem, że do innych zgliczowanych rzeczy. Nie wiem, co ja sobie myślałem. Mam dziwne wrażenie, że pod względem tym fabularnym to ja tak mało robimy w tym odcinku, a w sumie trochę już zrobiliśmy. Bash Jam. Też tokeny nam się przydadzą. Okej, Choppy's Woods. Wchodzimy jeszcze raz i wchodzimy do tego trzeciego przejścia. Najpierw do przejścia, potem wejdziemy jeszcze do glitcha.
Tu, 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 tu. To się po prostu miesza mi z mózgiem ta gra, nic się nie dzieje tak naprawdę. Czy ja muszę wejść w glitcha i przejść gdzieś dalej, żeby dostać się... No chyba muszę przejść gdzieś... Co to jest za klucz? Halo? The hell? Okej. A może jeszcze przejdę się tutaj po prawej stronie? Może coś... Tam jest jakiś portal albo coś. Czasami mam wrażenie, że ta gra mi laguje, nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to na nagraniu też widać. O nie, oni nam dali hot cheese właściwie. Właściwie to się wydarzyło. Balloons. Dobra, i tak padniecie chyba. O, nowa postać. Withered Freddy. Okej, no to po prostu naparzamy w niego, no co ja się będę. Balloons. Escape key. O kurde, to może być troszeczkę problematyczne. Jeżeli on ma escape key. Hot cheese. Żeby go tam żarło w międzyczasie. Jakiś prize ball taktyczny. Może się zbafujemy. Okej, dobra. Nie wiem, czemu się bałem, że coś się stanie. Dobra, postacie. Zapiszę i zobaczę, co się stanie, jak w to wejdę. To idę gdzieś tu. Tu są jakieś... Ale... Nie, nie, idziemy najpierw, idziemy do... Czy mi się wcześniej boss nie odpalił i dopiero teraz z nim walczę? Mam jakieś takie dziwne wrażenie, że powinienem z nim już kiedyś walczyć. Hot cheese. Water hose. Dobra, to na nikogo nie zadziała. Birthday. Prize ball. Region song. Munchies. Let's żreć him. Dobra, już chyba po nim. Prawie. Nie wiem, mam dziwne wrażenie, że bossowie powinni stawiać jakiś opór. Bo powinni. 600 expa tym razem.
Okej. Tokeny. Tu te przejścia są jakieś dziwne. Ale najpierw chcę wejść w tego glitcha. Potem będę się bawił w jakieś namioty. One shocik? One shocik. Jak się one-shotuje przeciwników, to jakoś expienie przyjemniej idzie. Dobra, myślę, że wejdziemy tutaj. Spróbujemy się dostać gdzieś dalej. I może zakończę odcinek, ale tylko może. Nie wiem w zasadzie, ile trwa już. Ale tak bardzo ryje banie i miesza z mózgiem. Mieszają z mózgiem te światy. To się świeci, czy mi się wydaje? Nie, to się nie świeci. To czasami tak dziwnie miga, w sensie nie jak glitch, tylko znaczy jak glitch w zwykłym świecie. Chodzimy tu, jesteśmy jeszcze gdzie indziej. Zaraz, a my tu już nie byliśmy? Gdzie się pojawimy? Jesteśmy. Twórzmy sobie przejście, zapiszmy grę. To jest bardzo straszne miejsce. Tak, myślę, że to jest bardzo straszne miejsce. Myślę, że tu zostanę. No logiczne, nie? Ty jednakże musisz iść dalej. To jest cmentarz zepsutych i niechcianych kreacji. Jest pełno pułapek. Myślę, że nie wszystko tutaj jest tak, jak wygląda. Sprawdź groby i drzewa. To miejsce jest iluzją. Okej, Balloon Boy. Everyone's favorite. Myślę, że zapiszę grę i skończymy tutaj odcinek. Mam nadzieję, że się on wam spodobał. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.